Oh, I just want you to know, no, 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 you. Mi się nie zagotował. I want you to know, no, no, no! Stoję na drodze, nie widzi mnie tu nikt. Co kurwa, w krzakach stałeś?
Po lewej stronie
Leży samotny kij. Jak w Darkroomie, kurwa.
Słońce horyzont, na sznurku ciągnie w dół.
<laughs> Ciągnie. Ty to masz, Dawid, takie przewrotne te teksty jednak. <laughs> Zgrywus taki, co? Już nie tak do śmiechu jest, co?
Jak para zmieniam stan, unoszę się do chmur, spadam kulami gradu, topnieję u twych stóp! Jak para zmieniam stan, unoszę się do chmur. Tu inny tekst jest niż poprzednio, więc nie znam go w ogóle. A teraz będą śpiewać foki tralala. Au, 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 au.
Spadam kulami gradu, topnieję u twych stóp.
Kurwa, jak mam zatankować? Mam nadzieję, że się nie wynudziłeś. <laughs> Ble, ciepłe. Schłodzimy troszkę.
Czuję, jak serce rwie się do ciebie.
Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? Czuję, że to już koniec, to już koniec. Uuuu. Nikt nie widzę, jak tak robię, ale jest fajnie. Ten pierwszy raz już bar, szybki nos po obiedzie. Widziałem błysk w obu ślepia mojej łani. Przecież trzymałem mocno tam, gdzie najbardziej lubię. Mama mówiła takie rzeczy tylko po ślubie. Przepraszam, którędy na Rydygiera, wiedzą państwo może? O. Dobrze, dziękuję, bo gorący to... zimny towar wiozę! <laughs> Nie chcę nic wiedzieć, mam mętlik w mojej małej głowie!
Nie taka mała, nie przesadzajmy. Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? Czuję, że to już koniec! To już koniec! Uuuu! U, ha! A! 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 U! Yeah! Tego tu brakuje, kurwa! Tę wojnę wygram. Nie, kurwa! Nie, źle! Źle tekst powiedziałem! A! Głupi, głupi macie, głupi! Czuję, że to już koniec! Przyjdą konie! Ja! Ja! Dalej tam sobie robisz te koncerty, tam robisz i takie piosenki <laughs> i mieszkasz sobie, wynajmujesz sobie mieszkanie <laughs> w Warszawie z balkonem. <laughs> Chyba już nie, co? <laughs> Śmiesznie, kurwa. Woo! Lewą ręką podtrzymuję twarz, paznokciem kciuka prawej skrobię stół. I nagle elektryczny staje się. Muszę wyjść natychmiast gdzieś. I nie raz, i nie dwa, dużo więcej! Dużo więcej czuć czyste miejsce w sercu. I nagle elektryczne staje się. Muszę wyjść natychmiast gdzieś. Tu wypierdalaj już, kurwa, już ci <laughs> żart.
Kurwa. O kurwa.
Wszyscy z drogi idę.
Przepraszam, dziewczyny, nie wiecie może, gdzie jest najbliższe prosektorium? Nie wiecie może, gdzie jest najbliższe prosektorium? Wiecie może, gdzie jest najbliższe prosektorium?
Prosto, w prawo i prosto.
Dzięki, dzięki wielkie, na razie. O kurwa, policja. No. Dzień dobry.
Dobry, dokumenty i prawo jazdy poproszę.
Już daję. Proszę.
Co u pana tak śmierdzi?
A wie pan co? Zdechło mi coś tutaj.
<laughs> Kolega po imprezie?
<laughs> Tak. Zgona takiego wiozę, wie pan. No. Wszystko tam gra?
Tak, wszystko okej.
Wszystko gra. Super, dziękuję.
Proszę bardzo.
Do widzenia. Masz kurwa szczęście. Dobra. Koniec przejażdżki. Fajnie było. A teraz kurwa. Run, Forest, run!
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and fight the night tonight.